Ja nie mogę. Cały uniwers przeciwko mnie. Dwie rzeczy, moi drodzy, dlaczego jestem w takim nie innym nastroju bojowym. Nie jest to nastrój bojowy. Ja po prostu mam pecha i już się z tym pogodziłam. A co się wydarzyło? Już wam mówię. Number one, włosy. Co się stało? Ścięłam je. Nie widać, bo są mokre, ale spójrzcie tylko na to. Jak krzywo! Pamiętacie tą taką fazę w dzieciństwie, które miało każde dziecko? To znaczy, że każde dziecko przychodziło kiedyś taki moment, że chwytało za nożyczki i nie wiem, randomowo robiło sobie grzywkę, albo ścinało włosy, albo cokolwiek innego. Jak ja byłam dzieckiem, to ja przechodziłam tę fazę w ten sposób, że ścięłam sobie swoje rzęsy. Na szczęście odrosły. Jak widać, są całkiem ładne. Natomiast ta faza ewidentnie nigdy mi nie przeszła, bo co jakiś czas regularnie chwytam za nożyczki i ścinam sobie grzywkę. Wczoraj poleciałam grubo i ścięłam sobie całe końcówki włosów. Ale jest coś takiego, że gdy dziewczyna przeżywa rozstanie, to czuje wewnętrzną potrzebę zmiany fryzury. Znacie to, wiecie, o czym ja mówię, nie? Jest coś takiego, że dziewczyny potrzebują odmiany, potrzebują nowego startu, świeżości i te sprawy, więc pierwszą rzeczą, która przychodzi do głowy, jest zmiana fryzury. W moim przypadku było to coś innego, ale ja aktualnie faktycznie przeżywam rozstanie. Tylko że gdybym ja miała zmieniać swoją fryzurę za każdym razem, gdy przeżywam emocjonalnie jakiegoś chłopaka, ja po miesiącu skończyłabym łysa, moi drodzy. Aktualnie ja rozpaczam po rozstaniu z chłopakiem, z którym nigdy nie byłam w związku. To już jest zupełnie inny poziom rozstań, ale boli tak samo, okej? Czy wam o nim mówiłam? Nie. I przepraszam za to bardzo. Ja wiem, że my jesteśmy ze sobą szczerzy, ja wam mówię o wszystkim, co się w moim życiu dzieje, ale nie powiedziałam wam o nim, bo nie zdążyłam. Poznałam go 2 dni temu. Czy ścięcie włosów pomogło? Może by pomogło, gdybym przeszła jakiś niesamowity glow-up po tym, gdy to zrobiłam. Natomiast widzicie, jak jest krzywo? Ja nawet zdjęcia z przemiany nie mogę wrzucić na Instagrama, bo gdyby to zobaczył, to by mnie wyśmiał i od razu by sobie pomyślał, dobrze, że ja się z tego w miarę szybko wykręciłem. Nieważne. Odłóżmy temat chłopców na bok, bo już mnie to drażni i przejdźmy do drugiej rzeczy, przez którą jestem w złym nastroju. Czechy. Czechy mnie irytują. Nie same Czechy, ale mój samochód, który jest aktualnie u mechanika i przez to jestem w tym momencie tu, a nie tam.
W Czechach. Miałam jechać do Pragi około tydzień temu, a siedzę w domu. Czekam na mój samochód, jak go dostanę, to pojadę, ale still, mnie już ciągnie, żeby zwiedzać świat, żeby eksplorować, poznawać nowych ludzi i zjawiska przyrodnicze, czy no nie wiem, no cokolwiek. Wiecie, o co chodzi, tak? To była druga rzecz, więc gdy na miły początek dnia sobie ponarzekaliśmy, to możemy przejść, do czego możemy teraz przejść? Do Q&A, bo obiecałam Wam ostatnio, że odpowiem na pytania, które ktoś z Was zadał mi w komentarzu, więc to zrobimy. Ale zanim to, napiję się ciepłej wody, bo pamiętajmy o naszym rytuale picia ciepłej wody. Zabieram Was ze sobą i zagotuję ją sobie w czajniku. W ogóle, czy Wy widzicie, jak mi biały kolor pasuje? Ja super wyglądam w takiej bluzce. Założyłam ją tak randomowo. Na dole mam jeszcze piżamę, ale wow! Fajnie. Podoba mi się biały kolor. Na mnie oczywiście. Widziałaś, jak dzisiaj dobrze wyglądam?
Przecież masz piżamę na dole.
Jak ma się to coś, to nawet i w piżamie można wyglądać olśniewająco. Pff, słyszeliście? Masakra. Przyrządzimy sobie teraz ciepłą wodę w czajniku, ale zanim to, zobaczcie, kto tak słodko sobie je śniadanko. Włączyłam w tym momencie czajnik, tak wam update'uję, co się dzieje w ogóle, żebyście wiedzieli. Tą wodę ciepłą się mówi, że się pije z cytryną. Jak wiecie, ja nie piję z cytryną, ale mamy gdzieś w domu taki sok ze świeżo wyciskanej cytryny, który kupiłam, jak byłam we Włoszech. Ja może jego dodam. Gdzie jest ten sok z cytryny, który kupiłam we Włoszech? W lodówce. Nie mogę znaleźć, a jest, mam! Woda już się chyba zagotowała nam. Jest zaklejony taśmą, bo coś się zepsuło z nakrętką i nie działa. Mam nadzieję, że ona się jeszcze nie zepsuła. Nie! Szklanka jest brudna. Pewnie wszyscy i tak liczyli na ten kubeczek, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale zawsze z niego piję. Gorące, poparzyłam się. Patrzcie to. Starczy. Gorące dalej, nic się nie zmieniło. Wracam do Was i zaczniemy sobie robić nasze Q&A. Pierwszym pytaniem, które pojawiło się w tym długim, długim komentarzu, to nie jest pierwsze pytanie, ale ja na część pytań odpowiedziałam w komentarzu. Kolejnym pytaniem, idąc kolejnością chronologiczną, będzie pytanie ósme. Ile jest płci? Otóż pytanie nie jest do końca sprecyzowane. No bo na przykład płci u kogo? Jakbyście na przykład wzięli sobie człowieka pod lupę i tak sprawdzili, ile on ma płci, no to podchodząc do tego czysto biologicznie, no to ma dwie, kobieta i mężczyzna, ale na przykład ja, drogi widzu, nie wiem, o kogo tobie chodziło, bo na przykład ślimaki Mają więcej niż dwie płcie. Mają ślimaczycę, ślimaka mężczyznę i ślimaka obojniaka. Wiedzieliście o tym? Wiedzieliście, że te mięczaki jedne mają więcej płci niż my? Ślimaki. I ja przepraszam bardzo wszystkie ślimaki, ja nie chciałam was obrazić. Nie chodzi mi, że mięczaki, że was obrażam, broń Boże. Chodzi mi o to, że ślimaki należą do mięczaków. Natomiast mięczaki należą do grupy miękkich bezkręgowców. I wiecie co? Na tym skończę, bo przychodzi taki perfekcyjny moment czasami, gdzie można zakończyć odcinek. I oczywiście możecie go ciągnąć dalej i dalej i dalej i odpowiadać na kolejne pytania, ale przegapicie wtedy ten perfekcyjny moment. I ten perfekcyjny moment jest właśnie tutaj, na ślimakach, miękkich bezkręgowcach. Na kolejne pytania odpowiem w kolejnych odcinkach. Pa!